Jacy celebryci wspierają AS Romę?
Znani fani.
W 12, a jeżeli wliczać odcinek specjalny sprzed tygodnia, to w 13 odcinku Znanych Fanów pozostaniemy we Włoszech i omówimy kibiców stołecznej AS Romy. W 2016 swoją sympatię do klubu ujawnił aktor Will Smith. W 2023 w retro koszulce Romy widziano Kim Kardashian. Parę razy na meczu Giallorossi pojawił się Timothée Chalamet. W styczniu 2025 razem z nim na trybunie siedział znany m.in. z filmu Fight Club Edward Norton. Fanką rzymskiej drużyny jest również modelka Emily Ratajkowski. Zagorzałym kibicem był kompozytor Ennio Morricone i po śmierci w 2020 Roma upamiętniła go, wychodząc na boisko w meczu z Parmą w koszulkach z jego podobizną na ramieniu. Wsparcie klubowi okazywali również Damiano David, wokalista zespołu Maneskin, czy aktorka Monica Bellucci. Na koniec najciekawsze. W maju ujawniono, że dużym kibicem stołecznej AS Romy jest także papież Leon XIV. W tym odcinku to tyle. W 2026 życzę Wam więcej materiałów i żeby nasze grono stale się powiększało. Klasycznie piszcie, jakie kluby chcecie zobaczyć, a pojawią się w kolejnych odcinkach. Obiecuję, że już niedługo nasza seria zawita do Polski. Do następnego.